Siemanko, zapraszam Was dzisiaj na najnowszą recenzję filmu Quentina Tarantino Once Upon a Time in Hollywood. No, takie zaskoczenie. Jak zwykle ten żart, ten dowcip się mnie tak trzyma niesamowicie. Okej. Okay. Poszłam wczoraj przedpremierowo na film i sala była pełna. Naprawdę wszystko było wypchane po brzegi, co mnie niesamowicie uszczęśliwiło e, i było takim miodem na moje serce, aż chciało mi się płakać. To zawsze cieszy, jak przychodzi taka masa ludzi e, na film, ale niestety, e, niestety w środku filmu zaczęli wychodzić. I to już nie jest fajne, nawet jeżeli film się nie podoba, to ja uważam, że mimo wszystko tak się nie robi. Ale to taka moja oczywiście tutaj dygresja do kultury w kinie, do tego, że powinno się zostawać do samych napisów, ale to nie o tym dzisiaj, a oczywiście o Quentinie Tarantino. Od momentu, kiedy dowiedziałam się, że Tarantino kręci film, mm, a w tle będzie jakby, no nie jakby, tylko w tle będzie historia Sharon Tate e, i Romana Polańskiego, no to już <laughs> kompletnie się podjarałam i nie wiedziałam, nie wiedziałam tylko, jak dopasować tutaj te dwa puzzle. Tarantino, morderstwo, poważna sprawa, no. No nie pasuje, tak jak nie pasuje tematyka drugiej wojny światowej Tarantino, a jednak to się udało w Inglourious Basterds. No i tym samym torem poszedł Tarantino, bo oczywiście wszystko tutaj lega w, gru- w gruzach. E, Ta historia nie jest taka, jaka była, no ale właśnie na tym polega magia kina, że my możemy sobie zupełnie odtworzyć to wszystko inaczej i e, zrobić takie trzy kropki, co by było gdyby. I to właśnie nam serwuje Tarantino. No, rodzinie Romana Polańskiego to się nie za bardzo spodobało i, e, i było dużo uwag e, dotyczących końcówki i tego, że nie uszanowali pamięci. Ech, coś w tym jest. Ja myślę, że coś w tym jest. Jest jakiś chyba niesmak faktycznie, e, mimo że ja, Tarantino nie miał złych intencji, tylko faktycznie można to tak odebrać. Ale przejdźmy do samej historii, bo fabuła jest ciężka do powiedzenia, bo tej fabuły praktycznie nie ma w tym filmie. Tarantino składa hołd y, kinu, telewizji lat sześćdziesiątych. Mamy końcówkę, to jest sześćdziesiąty dziewiąty rok, a tak pierwsza połowa sześćdziesiątego dziewiątego roku i to jest te kilka miesięcy e, pokazane. E, I to jest taki mm, Tarantino tutaj w, popadł trochę w taki sentymentalizm, w nostalgię za tamtymi czasami, bo w końcu na tych e, filmach e, on sam się wychował, więc to jest hołd złożony tamtej epoce, tylko coś mi tutaj nie zagrało. I ta fabuła faktycznie jest ciężka do powiedzenia i ciężko też nie mówić o fabule, nie spoilerując tego filmu. E, mamy tak jakby dwie parale-, Dwie paralelne, paralelne, paralel. Jeju, paralel, pa, wiadomo o co chodzi. Dwie historie, które <laughs> toczą się w tym samym tom, jakby w tym y, samym mm, okresie, tylko są paralelne. Nieważne. Mamy Ricka Daltona i Cliffa Bootha. To są tacy, w ogóle z tej dwójki mógłby powstać niezły taki buddy movie, bo oni super, widać między nimi tą chemię na ekranie. I Leonardo DiCaprio, który gra Ricka Daltona, to jest już taka może nie podstarzała, ale taka już taka trochę zachodząca gwiazda i on ma też problem ze znalezieniem się w tej nowej rzeczywistości. A Cliff Booth to jest kaskader oraz najlepszy przyjaciel Ricka Daltona, który jest też takim chłopcem na posyłki i złotą rączką. Jest od niego starszy, to już jest taki zmierzch, zmierzch Cliffa i on tylko o, fajnie, tutaj jest akurat na plus, bo fajnie przedstawił go Quentin Tarantino i wydobył niesamowitą głębię z postaci, e, którą odgrywa Brad Pitt i gdzieś mi bardziej zapadła w serce niż postać e, Leonardo DiCaprio, która jest nad wyraz ekspresyjna, która ma świetne sceny, a mimo to cały czas pamiętam jednak rolę Brada Pitta. Nie wiem, czy to może po rozstaniu z Angeliną Jolie tak, e, tak trochę popaść w te nuty takie melancholijne, ale jest coś w tym. E, I fajnie, fajnie się go ogląda na ekranie. T- tak jakby w ogóle przedstawiał taką dawną e, jakby szkołę tą aktorską. Faktycznie on jest jakby żywcem wyjęty z tamtego okresu. Szalenie mi to się podoba, mega. I mamy drugą historię, która jest trochę tak od czapy. Dla mnie za mało było tej historii, czyli Sharon Tate i Romana Polańskiego, którego gra oczywiście, to jest polski akcent, Rafał Zawierucha. Jego dużo nie ma na ekranie, on tam chyba mówi raz i to do psa, ale to zawsze cieszy, niesamowicie cieszy i tak, tak pozytywnie mu zazdroszczę tego i tak pozytywnie gratuluję naprawdę, że udało mu się wystąpić u, Taran- u Tarantino i e, nie wyobrażam sobie, jakie to musiało być dla niego przeżycie. E, no i właśnie gra, e, partneruje Margot Robbie, która gra przecudowną, prześliczną e, Sharon Tate. I tej historii było dla mnie za mało, bo mm, ja dokładnie, tak przynajmniej mi się wydaje, dokładnie wiem, co chciał pokazać Tarantino, czyli zmierzch pewnej epoki i pojawienie się nowego. Tylko pff, to powinno być chyba trochę bardziej dosadnie pokazane, bo mm, te wątki ani się nie spajają, jest dużo pięknych scen, które nic nie wnoszą do filmu, jedynie są pięknymi scenami, które ja bym mogła tak sobie poszczególnie po prostu e, obejrzeć i zachwycać się nimi oraz e, muzyką, przegenialna muzyka. I tak naprawdę Pokrótce o tym jest film. O pewnym e, zmierzchu, pewnej epoki, końca e, czegoś i początek nowego kina, e, początek też nowej ery. Tutaj mamy sektę Mansona w tle, która mm, też dla mnie jest trochę za mało też chyba zarysowana, jest bardziej pokazana w taki bardzo idylliczny sposób. E, ten Manson też na ekranie pojawia się przez chwilę i czegoś było za mało. Ja naprawdę to, jak została przedstawiona sekta Mansona, to myślę, że on zrobił kawał dobrej roboty i przysłużył się im. Coś mi tutaj nie gra po prostu. Wydaje mi się, że on zapatrzył się na te lata Tarantino i dzisiaj już z perspektywy dorosłego człowieka, który trochę przeżył, inaczej patrzy i romantyzuje pewnie tą epokę i ja tak to odbieram. Ja myślę, że to miało być, ja tak czuję, ja tak odbieram, że Tarantino chciał w pewien sposób też zamknąć chyba pewien etap w swojej karierze i to miało być coś epickiego i ja na to liczyłam. A epickiego nie mamy, to jest film dobry, to jest nadal bardzo dobry film, ale tutaj jest, tutaj coś się wydarzyło podczas, podczas produkcji, podczas realizacji. Ja myślę, że były za duże oczekiwania i za dużo miał do powiedzenia, a czasami to, co jest za to, co nam się wydaje, że będzie super i e, to, co sobie wyolbrzymiamy, to nie zawsze to się zgra na ekranie. I to było trochę na zasadzie za hajs Tarantino dzisiaj balujemy, bo jest e, ten film naszpikowany no mega nazwiskami. Już wspomniałam oczywiście Leonardo DiCaprio, Brad Pitt, teraz mi chodziło o Rafał Zawierucha, no ale Rafał Zawierucha, Margot Robbie, Kurt Russell, Al Pacino, Austin Butler. Ja może nie kojarzycie Austina Butlera, ale o nim będzie głośno. On gra Texa, jednego tam z tych członków rodziny Mansona. Będzie grał Elvisa Presleya niedługo. Jezu, jaki to jest kocur, naprawdę. Naprawdę, no, chłopak, chłopak ma charyzmę, ma charyzmę i e, ja mu strasznie kibicuję. I o, Dakota Fanning, no naprawdę, tam jest córka i Demi Moore, zapomniałam, jak ma na imię, ale ma na nazwisko Moore. Wow, nie, ona ma Willis przecież. Dobra, nieważne, nieważne, poleciałam dzisiaj, ale naprawdę ta recenzja powstaje na szybko, a w mojej głowie jest taki dzisiaj mętlik, bo całą noc nie spałam, myśląc o tym filmie i co tutaj jeszcze powiedzieć. E, ale tak, to już swoją drogą. Już nie chcę się czepiać Tarantino, bo naprawdę nie chcę się czepiać, bo ja mimo, że wyszłam z tego kina lekko, lekko, no rozczarowana wyszłam, to jednak przez całą noc nie spałam i myślałam o tym. Jednak coś, coś zakorzenił, ja myślę, że tą nostalgię za pewną epoką.
Ucięło mi film, więc <laughs> ja muszę dokończyć tą recenzję, mimo że coś mnie ugryzło teraz i mam <laughs> coś pod nosem czerwonego, ale e, dobra, wróćmy do recenzji, bo, bo muszę to dokończyć, bo <laughs> film jest nieskończony jeszcze. E, a więc tak, e, mówiłam o, teraz o samych pozytywach, bo już nie chcę wieszać psów, e, wściekłych psów, ha, ale to śmieszne. Nieważne. E, na Quentinie Tarantino i tak jak już powiedziałam, no muzyka jest cudowna i zabrakło mi trochę tej spójności właśnie między muzyką a tymi kadrami, ale no, muzyka, muzyka e, jest takim kotem, że lepszego soundtracku nie widziałam w tym roku i słuchałam dzisiaj, ja już dzisiaj cały czas słucham tej, a już w ogóle piosenka Neila Diamonda to jest dla mnie przesztosiarska. Ona też jest w trailerze, który zapowiadał i to może też tak narobiło mi tego smaka na Once Upon a Time. Ale te, a ja jeszcze, o, abstrahując od, już od muzyki, to zdjęcia. Ja kocham Tarantino za to, że on jest oczywiście anty-digital camera i dzięki temu jego filmy, obrazy są takie naszpikowane emocjami. To jednak jest zupełnie inny sposób kręcenia i, i na to się tak przyjemnie patrzy, a ja uwielbiam, oprócz oczywiście fabuły, to ja uwielbiam chłonąć też oczami e, te obrazy i zawsze mi to daje Tarantino. Ja do tego się przyczepić nie mogę, bo pięknie jest to wszystko przedstawione i tak jak powiedziałam, ja popadłam w te nuty takie sentymenta- sentymentalne i przez całą noc myślałam o tym i ja gdzieś go rozumiem i ja wiem, że on miał bardzo dobre y, tutaj, y, zgubiłam słówko, no, że chciał po prostu pokazać tą miłość, tą miłość do kina, to jest, bo to jest film zrobiony przez freaka filmowego dla takich samych kinofilów, ale właśnie, i tutaj jest to moje ale. Z racji tego, że to jest zrobiony, że ten film jest robiony przez kolesia, który zupełnie ma no, odlot na punkcie kina, to on też przed samym, znaczy przed samą premierą dał też wykaz filmów, z którymi warto się zapoznać, żeby zrozumieć Pewnego razu w Hollywood. I tak jak ja miałam gdzieś frajdę z oglądania tego filmu, bo kojarzyłam, wiedziałam, o co chodzi, tak wiem, że po prostu przeciętny widz, no przeciętny widz będzie miał problem z odbiorem tego, bo będzie się zastanawiał, ale że o co chodzi. I ja się wcale nie dziwię. Dlatego warto tutaj trochę zapoznać się jednak z kinematografią z tamtego okresu.
Hmm, ale już też abstrahując też od tego, to zauważcie, jak już będziecie oglądać Once Upon a Time, zauważcie, z jaką on pieczołowitością e, przystąpił do realizacji tego, jaka tam jest scenografia. E, wszystko jest dopracowane w najdrobniejszym szczególiku. E, kostiumy, ta epoka po prostu, ja się, ja w kinie czułam się po prostu jak wyjęta żywcem, jak sama byłabym wyjęta żywcem z tamtych e, lat, jakbym oglądała po prostu w latach sześćdziesiątych film z tamtego e, okresu i właśnie za to właśnie lubię Tarantino, że on potrafi wyzwolić coś takiego w człowieku e, i mimo że gdzieś jestem rozczarowana, to ja mu to daruję. Ja mu wszystko potrafię e, darować za to, że e, on ma takie <laughs> po prostu czyste serce i zawsze, jeżeli cokolwiek realizuje, to dlatego, że kocha to kino. Więc zauważcie to, te piękne kadry, ta Kalifornia skąpana w tym słońcu. Czuć, czuć tą magię na ekranie, tylko tak jak mówię. Czegoś było za dużo, czegoś było za mało. Coś nie do końca grało, ale zrymowałam na koniec. Więc ja Was zostawiam z tymi przemyśleniami. E, sami zobaczcie mm, film i, i zastanówcie się nad tym. Zastanówcie się nad własnym życiem po tym filmie. Nie? Zapraszam i zachęcam do obejrzenia i do podyskutowania o tym, e, co nowego u Tarantino. Do zobaczenia, pa!